Tuż po ceremonii ważenia mamy okazję porozmawiać przed samą galą Suzuki Boxing Night 28, odsłona 28, ale trzeci raz już tutaj właśnie w Łomży. To świadczy o tym, że jesteście bardzo prosportowi.
Jak najbardziej. Łomża inwestuje w sport, Łomża jest zawsze otwarta na duże wydarzenia sportowe. Cieszymy się, że po raz trzeci Suzuki Boxing Night zagości w Łomży. To duże wydarzenie na najwyższym poziomie w roku olimpijskim, boks olimpijski tuż przed kwalifikacjami do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu zagości w Łomży. Będzie to doskonałe sprawdzenie dla reprezentantów Polski przed kwalifikacjami i też wydarzenie na wysokim poziomie międzynarodowym, pojedynek między reprezentacją Polski i Irlandii. Mamy nadzieję, że zarówno nasza reprezentacja, jak i reprezentacja Irlandii będą czuli się dobrze w naszym mieście. Cieszymy się, że nasi mieszkańcy będą mieli możliwość obejrzenia widowiska na wysokim poziomie, będą mogli właśnie w hali przy ulicy Księżnej Anny przeżyć duże emocje i również goście, którzy przyjeżdżają do Łomży, właśnie odwiedzą nasze miasto po to, aby obejrzeć to wydarzenie i że właśnie w mediach ogólnopolskich będzie mówiło się o Łomży, że nasze miasto będzie w ten sposób dobry promowane.
Dokładnie tak. Ja jeszcze dodam od siebie, że zawodnicy, którzy właśnie tutaj wystąpią, to co pan wcześniej wspomniał o tym, że są tuż przed kwalifikacjami, tu jest trzon reprezentacji Polski, którzy się mocno przygotowali w tej chwili w Spale, teraz część jest na Mistrzostwach Europy, ale tutaj trafiają ci, którzy będą walczyli o te najważniejsze igrzyska olimpijskie w Paryżu. Trzymamy kciuki, więc to też daje taką pewną nadzieję, że wręcz pewność, że ten mecz naprawdę będzie emocjonujący.
Jak najbardziej. Wiadomo, że Igrzyska Olimpijskie jest to najważniejsza sportowa impreza, na którą sportowcy przez 4 lata pracują właśnie, aby zdobyć tą kwalifikację, ten olimpijski paszport i na pewno marzą o tym, aby wystąpić w tak ważnym wydarzeniu. Na pewno są w tej chwili już dobrze przygotowani do tego, aby właśnie zawalczyć o tą kwalifikację, dlatego już tutaj w hali myślę, że zaprezentują dobry boks, dobre widowisko i będzie to naprawdę świetne wydarzenie.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.